Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku. E, dzisiaj mamy miks ekspres losów. Robimy sobie taką rywalizację między losami za dwa złote. Mamy szybką piłkę, e, szybką kasę oraz, czekajcie, pełną skarbonkę. E, każdego z losów mam po osiem, no i zobaczymy, które spiszą się nam najlepiej. No dobra, jedziemy. Nie przedłużamy, zobaczymy. Dobra, szybka piłka, przybliżę. No i szukamy symbolów. Piłka. No mamy jedną. Boisko. Mm, ale nam dali dużo. Jedno i monety mamy jedne. A musimy mieć sześć, żeby coś wygrać, czyli pustaczek. Dobra. To teraz szybką kasę sobie weźmiemy. Dobra, siódemki nie mamy, koniczynkę mamy, podkowy nie mamy, karty mamy i dolara mamy, ale no linii nam to żadnej nie tworzy. Pustaczek. Dobra, to teraz przechodzimy do pełnej skarbonki. Dobra, piętnaście nie mamy, trzy nie mamy, trzydzieści nie mamy i dziewiętnaście też nie mamy, czyli pustak. No i wszystkie na razie nic nam nie dały. Dobra, szybka piłka kolejna. Mm, puchar mamy jeden, mamy drugi, worek mamy jeden i pieniążki mamy jedne, mamy drugie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czekajcie, czy nic nie przeoczyłam. Jeszcze raz. Puchar już więcej nie mamy, worka więcej nie mamy i monet więcej nie mamy, czyli cztery, pięć, za mało, pustaczek. Dobra, szybka kasa, proszę bardzo, jedziemy dalej. Diament nie mamy, dolar no jest, świnka jest, korona jest i serduszko jest, ale linii to nam nie tworzy. Kolejny pustaczek. Ojej, słabo się zapowiada, ale zobaczymy. Dobra, pełna skarbonka. trzydzieści nie mamy, dwadzieścia dwa nie mamy, dwadzieścia sześć nie mamy i trzynaście również nie mamy. Kolejny pustaczek. Ja to nie mam szczęścia do tych, powiem Wam, e, ekspres losów, no ale dobra. Szybka piłka. Mamy raz, mamy dwa, puchar. Mamy jeden, gol, mamy jeden, mamy drugi, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, za mało. Jeszcze się upewnijmy, czy czegoś nie pominęliśmy, ale chyba nie. Jak coś, piszcie w komentarzach. Dobra, pustak.
Dobra, szybką piłkę mieliśmy. Szybka kasa, proszę bardzo. Serduszka nie mamy, wisienek nie mamy, mamy gwiazdkę, mamy karty i koronę, ale linii to nam nie tworzy. Kolejny pustaczek. Dobra. Pełna skarbonka, czy będzie pełna? Dziewiąteczki nie mamy, siedemnastki nie mamy, trzynastki nie mamy i dwadzieścia sześć nie mamy. Kolejny pustak. Oj, kochani, słabiutko. Dobra, dolar. Mamy jeden, mamy drugi, złoto. Mamy jedno, mamy drugie, monety. Mamy jedne, mamy drugie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, czyli coś z tego będzie. Jeszcze się upewnijmy. Złota mamy, monety mamy i dolarka więcej nie mieliśmy. Dobra, czyli sześć symboli, dwa złote. No to szybka piłka jak na razie prowadzi. Dobra, szybka kasa, proszę bardzo. Podkowa jest, dolara nie mamy, karty są, gwiazdki nie mamy i wisienki są, czyli mamy czwóreczkę. No dobra, czyli szybka kasa teraz prowadzi. No ale to sobie podsumujemy na końcu. Pełna skarbonka, siedemnaście nie mamy, dwadzieścia dziewięć nie mamy, dziewięć nie mamy i sześć nie mamy. Pustak. Dobra. Szybka piłka. Proszę bardzo, jedziemy dalej. Puchar. Jest jeden gol. Jest jeden korki. Jedne i drugie. jeden, dwa, trzy, cztery. No to nic z tego, pustaczek. Szybka piłka, proszę bardzo. Wisienki są jedne, podkowy nie mamy, dolar jest jeden, kostek nie mamy, siódemkę mamy. Jest piątka, bardzo fajnie. No to szybka kasa w miarę nam się sprawdza dzisiaj. Dobra, ruszamy z szybką skarboneczką. E, z szybką, z pełną skarboneczką. Dobra, dziewiątki nie mamy, szóstki nie mamy, dwadzieścia dwa nie mamy i jedenastkę o mamy. Czyli mamy dwa złote. No dobra. No to ponownie szybka piłka. Piłeczka. Jedna piłeczka, druga. Boisko. No jedno. I dolarek jeden, tak? jeden, dwa, trzy, cztery. Pustak. Dobra. Szybka kasa. Powoli losy nam się zaczynają kurczyć. Koniczynka jest, karty są, siódemka jest, worka nie mamy, monetę mamy, ale to nam nic nie daje. Dobra. Pełna skarbonka, jedenaście nie mamy, dwadzieścia dwa nie mamy, trzynaście nie mamy i sześć nie mamy. Pustaczek. Dobra. E, kochani, teraz co my tu mamy? Teraz mamy szybką piłkę ponownie.
<clears throat> I tak, puchar. Jest jeden, jest drugi. Korki. Jedne są i tyle. Monety. Jedne. Jeden, dwa, trzy, cztery. Nic z tego. Szybka kasa. Ale szybko nam ten odcinek pójdzie. E, to jest ogólnie pierwszy odcinek z trzech, bo później będą piątki i na końcu dyszki. Dobra, worek mamy. Serce mamy. Kart nie mamy, świnkę mamy i gwiazdkę mamy, ale nic nam to niestety nie daje. Ok. Skarboneczka. dwadzieścia sześć nie mamy, dwadzieścia jeden nie mamy, siedem nie mamy i trzynaście nie mamy. Dobra. Pustaczek. No i ostatnie, ostatnia, że tak powiem, seria. Gol mamy jeden, mamy drugi, yy, bluzeczkę mamy jedną, mamy drugą, dolarka mamy jednego. Czyli no to jest niestety za mało. Jeszcze się upewnię, czy nic nie pominęłam, ale chyba nie. Ok, czyli nic z tego. Szybka kasa. E, gwiazdka tu, świnka tu, worek tu, monetka tu i dolarka nie mamy, czyli też nam to nic nie dało. Dobra, no i pełna skarbonka, dwadzieścia siedem nie mamy, dziewiętnaście nie mamy, dwanaście nie mamy i dwadzieścia dziewięć nie mamy. Jeżeli coś, kochani, pominęłam, to proszę napiszcie w komentarzach. Ja na te losy wydałam czterdzieści sześć złotych, a udało mi się odzyskać, uwaga, uwaga. Może najpierw powiedzmy, co wygrało. No wygrała szybka kasa, bo mamy tutaj dziewięć złotych zwrociku. To jest numer jeden. No a szybka piłka i pełna skarbonka na tym samym poziomie, bo tu mamy dwa złote i tu mamy dwa złote. Czyli podsumowując, czekajcie, dziewięć, jedenaście, trzynaście złotych na dwa, e, czterdzieści sześć wydanych. No to wiecie, wiecie jak jest, nie? No. No ale tak czy siak, mam nadzieję, że Wam się odcinek podobał. Niedługo oczekujcie, podejrzewam, że gdzieś za tydzień kolejnego odcinka z tej serii. Tym razem będą zdrapki po pięć, zdrapki, Boże, ekspres losy po pięć złotych. E, no i co, pozdrawiam Was serdecznie, życzę miłego dnia. Zapraszam do komentarzu, komentarzy, subskrypcji. E, no i pa pa.